Dawaj piłę! Bang!
Witamy w przedostatnim odcinku programu, który nazywa się Dawaj Piłę i będziemy opowiadać o meczu z drużyną z podium i to była najniższa drużyna w stopniu podium, ale to czy drużyna na najniższym stopniu podium, ale to był dla nas całkiem znowu dobry mecz.
Dawaj piłę!
Bo to był mecz z drużyną, która nazywa się, pamiętasz?
Tak, to Dynamo Wołomin.
Nawet chłopaki nasze z Ząbek powiedzieli, że to jest pewne derby Ząbki kontra Wołomin. I muszę ci powiedzieć, że jeśli brać pod uwagę fakt, że na derby się bardziej spinają pewne osoby, to myślę, że możemy mówić dobrze też o właśnie naszych chłopakach Ząbek. Myślę, mogę powiedzieć nawet, że GD08 i BK17 pokazali Ząbki.
Pokazali ząbki, zgadza się. Nie tylko, bo cała drużyna pokazała ząbki.
Dynamo pokazało Wołomin kolejny.
Murem za ząbkami.
Murem, tak jest. To wasze zdrowie, panowie, bo to był dobry występ, a i każdy z was strzelił jeszcze po poprzeczce, co jest dosyć cenne dla nas jako dla drużyny, nie oszukujmy się.
<laughs> Więc tak, piękny, piękny mecz. Dynamo też fajna drużyna, na fanpage też jakoś fajne rzeczy piszą.
No właśnie się tacy sympatycznie wydawali bardzo.
Tuż przed meczem zobaczyłem, że mają fanpage, chyba dzień przed meczem dopiero i poczytałem ich postów, bardzo sympatycznie się wydają dzięki temu. I też na meczu też w porządku.
I życzyli nam dobrego meczu przed meczem.
A to nie wiedziałem.
Na swoim fanpage chyba, tak mi się daje, albo no gdzieś.
A, myślałem, że na boisku. Coś tam krzyczeli naprzód Wołomin, czy coś.
Nie, na fanpage'u swoim. <laughs> No już takie, nie będziemy <laughs> takich agresywnych komentować pokrzykiwań, natomiast życzyli nam dobrego meczu, więc my też stwierdziliśmy, że fajne chłopaki chyba, bo dawno już tak nie mieliśmy takich interakcji na fanpage'u z innymi drużynami, nie?
Przyłączyć Wołomin do Warszawy, <laughs> tego typu hasła. Tak. Tak, ogólnie tak, to szczególnie odkąd Borowiki, Tasak kiedyś, jak byliśmy razem w lidze i jak Tasak był aktywny gdzieś tam na Facebooku.
Borowiki przestały być fajne. No tak. Zawsze to było tak po jednej drużynie na sezon mniej więcej, która coś tam pisała w ogóle bardziej.
Tak. Ale chyba nigdy nie mieliśmy...
A jeszcze All Boys Derby, przepraszamy chłopaki, z wami też jest zawsze fajne.
No to przemyczamy, ale fajnie, tak.
No przed meczami, no ale fajnie, no.
Odbyło się w porządku. Chciałem powiedzieć, że chyba, spróbuję sobie przypomnieć, chyba nigdy po meczu z kimś z top 3 nie mówiliśmy, ale fajna drużyna, sympatyczna, mili ludzie, fajnie się grało.
No. Tak.
Bo zawsze to albo jakaś wolska ferajna, która gdzieś kopała po nogach, albo do pustej bramki, kiedy robiliśmy kołyskę.
Tak, zawsze nie było przypadków w tym, że te drużyny z top 3 były w top 3. To zawsze jest tak mentalnie były takie już, wiesz, nastawione na zwycięstwo i tak dalej, a tutaj było całkiem w porządku.
Tak. Tak.
Mimo że były 3 żółte kartki w meczu.
No to były takie, to tak powiem, kartki, ale no mecz pokazał, że ta liga jest Może nie tak wyrównana jak, chociaż może nawet bardziej w pewnym sensie wyrównana niż, tylko chciałem powiedzieć, że nie tak samo, bo w zeszłym sezonie de facto tylko Borowiki uciekły, teraz Kometa ucieka.
No tak. O. No chyba najbardziej w historii. W ogóle, ale dla nas, z naszej perspektywy.
Z naszej perspektywy tak, no w sumie z każdym się dało grać i teraz szczególnie z takim Dynamo, które gra ofensywnie. My lubimy paradoksalnie przeciwników, którzy grają ofensywnie i zostawiają więcej miejsca.
Bo wtedy my też mamy miejsce, właśnie, lubimy miejsca mieć, tak.
Tak, dokładnie, mamy więcej miejsca do gry z przodu. Gorzej nam się gra z tymi, którzy gdzieś tam z tyłu się dobrze bronią, tak jak Vistula na przykład, albo Wickerson.
No właśnie, może byli ostatni, wygrali tylko jeden mecz w tym sezonie akurat z nami, ale defensywę mają niestety dobrą i silną i taką nieprzyjemną bardzo.
Tak, trzeba liczyć, że wygrają albo że w najbliższej kolejce, albo że przegrają de facto, bo jeśli oni przegrają i tam jeszcze inne wyniki się złożą, to wrócimy do strefy spadkowej.
Wszystkie mecze. Na to liczysz. Dobra, to teraz...
Z 9 punktami w strefie spadkowej to trzeba się postarać.
No tak, ale może tak być. Na pewno ostatnie miejsce nas nie czeka to w tej rundzie.
Myślę, że będzie to trudno w tym sezonie ostatnie miejsce.
Nawet?
Mhm.
No dobra. Challenge accepted.
Myślę, że Vistula maksymalnie 3 punkty na wiosnę zdobędzie. <laughs> Nie powiem z kim.
<laughs> Maksymalnie. Dobrze, to powiedzmy może teraz o sponsorach dzisiejszego programu.
Jak się powiedzieć, przepraszam, takim sponsorem, nie mówiąc o literkach i cyfrach, naszym sponsorem może być firma jakiś Rolex na przykład, którzy produkująca zegarki oczywiście.
Mamy... Chyba wiem, co mówisz, ale rozwiń tą myśl.
Nasz sponsor Rolex chciałby powiedzieć, że ma promocję dla sędziów minus 10% na hasło mecz trwa 50 minut. <laughs> Zegarki dobrze odmierzają czas.
Nie wszystkie, jak się okazuje. Na pewno sędzia nasz nie miał Rolexa, bo tam musiał tam... No, myśleliśmy podczas meczu trochę więcej na tego meczu uciął, ale tam półtorej minuty łącznie tylko z całości.
Tak. Emocje były, o tym powiem.
Ale w półtorej minuty można dużo zrobić, co wyliczył nasz Pierre 13, który stwierdził, że skoro strzeliliśmy gole w 45 sekund między tam minutą 46 a 47, a to była dobra końcówka dla nas, to mogliśmy jeszcze w takim razie wtedy te półtorej minuty strzelić jeszcze 3 gole, mogliśmy wygrać mecz.
Tak, bardzo dobre. Oczywiście, oczywiście. Dokładnie. Dobra, mówmy o sponsorach.
Dobra, sponsorzy prawdziwi.
Ty zacznij.
Tak, dobrze.
Tak.
Liczba 2 i potem powiem dlaczego, bo jest dużo bardzo powodów, ale...
Literka U. U otwarta.
Otwarte. Dobra, to zacznij od U, bo jestem bardzo zaintrygowany.
U jak ustawienie.
Mów dalej. A, wiem dlaczego. <laughs> Ale mów dalej.
U jak ustawienie, ponieważ wczoraj wróciliśmy do...
Wczoraj czy w niedzielę?
Wczoraj, czyli w niedzielę, przepraszam, prawie tydzień temu, to w piątek nagrywamy przecież. Wróciliśmy do ustawienia, w którym kiedyś graliśmy, czy takiego, można powiedzieć, 3-1-1, takiej okrojonej choinki. Przed Bożym Narodzeniem wracamy do choinki.
No.
Czyli de facto nastawiliśmy się na grę tylko obrońców z takimi wahadłowymi, umocniliśmy środek.
Umocniliśmy środek,
<laughs> I
żeby nie było piątki Mojżesza, chociaż może przy Rafale to nie było takie zagrożenie.
chciałem powiedzieć, dlaczego takie ustawienie? Ponieważ i tak, kiedy nas na przykład w poprzednim meczu z Torpedo przeciwnicy nas dociskali, no to tak to wyglądało tak, że my z tyłu tylko byliśmy, bo trzeba było się bronić. A teraz jakby spojrzeć na naszą drużynę, to my mamy duży potencjał do gry takimi pseudowahadłami.
Mówiąc w cudzysłowie, no bo jest Grzesiek, który wyśmienicie gra na skrzydle, do przód, tył, obrona, atak, świetnie gra.
No tak.
Pączek, który ma kondycję, żeby biegać, Michał, który ma kondycję, żeby biegać, Paweł fajnie się czuje na skrzydle, Patryk rewelacyjnie czuje się na skrzydle, on lubi bronić, atakować.
Owszem. Owszem. Kurczę, rzeczywiście. Trener to przemyślał.
Więc Yeti też myślę, że tam by się dobrze sprawdził. NP10 też dobrze tam zagrał, więc myślę, że to jest fajne ustawienie.
No tak.
AB28 z kolei jest idealny jako ostatni obrońca, bo on nie kalkuluje, po prostu broni.
Tak, to dla niego nie jest skrzydło. O nim jeszcze powiemy pewnie parę słów.
Tak. Chociaż też AB28 kiedyś za młodu był bardziej takim skrzydłowym i myślę, że on też by się tam dobrze poczuł,
No tak, ale wiesz, z wiekiem się czasem cofał człowiek do tyłu, a on...
ale on zdecydowanie, myślę, najwięcej daje drużynie jako ten ostatni obrońca, kiedy no po prostu nie ma co kalkulować, trzeba kasować.
No. On mógłby w ogóle...
Nie wiem, jakiego statystyki wczoraj, ale myślę, że to też fajnie wyglądało. Też BK17 na ataku zagrał między innymi i w parze z Grześkiem, który był za plecami tam na środku pomocy, to też fajnie wyglądało.
Oni się znają, jakby byli z jednego miasta zupełnie.
Dobrze, to tyle ode mnie. Przejdźmy do Cefra, żeby nie przedłużać.
Dobrze, to ja teraz powiem o dwójce. To dwójka to jest ten i dlatego, że były dwie żółte kartki, dwie poprzeczki, drugi raz 5 goli z drużyną z podium strzeliliśmy i to z rzędu, czyli dwa mecze z rzędu 5 goli.
Mhm.
I wygrana druga połowa. A pamiętam taka propos wygranej drugiej połowy, bo wygraliśmy drugą połowę 4-3, że Paweł na początku meczu powiedział, że on już się boi drugiej połowy, bo <laughs> nasze drugie połowy takie są zazwyczaj, znaczy były do pewnego momentu takie gorsze w naszym wykonaniu, że tam parę goli z rzędu dawaliśmy sobie strzelić, a oni w drugiej połowie strzelili tylko 3 gole, w tym przez ostatnie 15 minut żadnego.
Zaczęli dobrze, później już było gorzej.
Zaczęli, to czy my zaczęliśmy, a drugą połowę zaczęli dobrze, my zaczęliśmy z kolei mecz dobrze w ogóle.
Tak. Mhm.
Grzesiek strzelił gola, co bardzo mnie ucieszyło, bo on strzelił dopiero pierwszą bramkę w tym sezonie, a miał asysty, miał kluczowe podania, a się teraz wreszcie doczekał brameczki, ucieszył się z tego, po przechwycie soczysty strzał przy słupeczku.
Kluczowe podania, tak. Tak, tam było długie podanie chyba Andrzeja.
Tak, bo drugie podanie Andrzeja.
Obrońca to próbował wybić, pod nogi Grześka i strzał. Grzesiek później w drugiej połowie miał podobną sytuację. Też piłka odbita do obrońcy, tam bliżej prawej strony też od razu z pierwszej piłki strzelał. On coś takiego ma, bo też jakby tak pomyśleć, to nie jest jego pierwszy taki strzał, gdzie tak instynktownie piłka mu trafia pod nogi, strzela z pierwszej piłki.
Ja się dziwię, że w ogóle do tej pory jeszcze gola nie zdobył w tym sezonie, bo on ma przecież i uderzenie, i wizję, i sytuację, i technikę.
Tak.
On ma wszystko. Ale to dobrze, to już się odblokował się, to jest dobrze.
No wszystko gra też bardzo drużynowo, myślę, że no, ilość podań to na to wskazuje, ale też kiedy trzeba cofać się do obrony, zdarzało się, że zaczyna na obronie.
No tak, to jest... No, on odbiera, rozgrywa, a w tym meczu był absolutnie kluczowym rozgrywającym takim.
Tak.
On tu rządził, jeśli jakby był na boisku, to piłki bardzo ładnie przez niego wszystkie przychodziły, takie istotne. I rozgrywał. I no właśnie, tak jak mówiłem, ten też, skoro już mówiliśmy o tym, ten strzał właśnie w spojenie, no był bardzo mocny, tak niespodziewany wręcz, bo No tak, ale
Ogólnie jeśli chodzi o strzały, to tak.
jeszcze asystę w ogóle w tym meczu oczywiście zaliczył Grzesiek i rzutu rożnego i tu możemy powiedzieć o schematach, bo to jest coś, co czasami na treningu wychodzi.
Mhm.
Na krótki słupek MN9 się wdziera i Grzesiek tam podaje i tak, właśnie tak parę razy na treningu zastanawiam się, czego na meczu to jeszcze nie zadziałało. Może tego, że na meczu nie ma obrońców pogromców, którzy <laughs> starają się to przerwać. Ale udało się, także to można powiedzieć, schematy zaczynają działać. Wreszcie ta praca, którą wykonujemy od roku, jeśli chodzi o rzut rożny, tak, potajemny.
Tak, to nad czym pracujemy. <laughs> Ogólnie Grzesiek,
Chcesz powiedzieć o podaniach jego?
chcę powiedzieć podania dla formalności, bo on oczywiście był królem, jeśli chodzi królem, ale muszę powiedzieć, że się w pewnym sensie podzielił tym królowaniem, to później powiem.
No nie było Bartka, więc wiadomo było, że Grzesiek będzie. Z kim? Z PR 13? Nie.
Nie, chociaż pierwszy raz chyba miał jeden z swoich najlepszych wyników, <laughs> ale chciałem powiedzieć taką różnicę w pierwszej połowie, czyli tej naszej gorszej, Grzesiek miał 8 podań, 7 celnych, 8 ogólnie, a w drugiej 27 podań i 24 celne.
65%. Hmm?
To jest kolosalna różnica.
Jest.
No i też widać efekty w wyniku meczu.
Szokujące. Ale też w drugiej połowie <clears throat> w ogóle jak nam jako drużynie się łatwiej grało chyba też.
To też, tak.
Nie wiem, z czego to wynikło. W ogóle w pierwszej dobrze zaczęliśmy, ale nie byliśmy jakoś dużo przy piłce też.
Mhm.
I dopiero, no i też nie mieliśmy dużo sytuacji w pierwszej połowie. Tam jeden strzał M09 pamiętam, jeden strzał chyba Norberta jakiś, no Grześka gol.
Był strzał Kusia z dystansu.
Kusia chyba, tak. To ładny taki, no.
Tak.
Ładny Kusia z dystansu strzał. Ale tak poza tym to tak było tutaj skąpo troszkę. A natomiast w drugiej połowie zaczęliśmy mieć piłkę, zaczęliśmy mieć więcej akcji. Nie wiem, czy to Dynama zasługa, czy nasza zasługa, że tak to poszło, ale oni się bardziej chyba poczuli, że przy tym wyniku już było w pewnym momencie na 4-1 przerwy, potem piąta ich bramka na 5-1, to może poczuli się jakoś pewniej na zasadzie
Myślę, że tak. W pierwszej połowie mieliśmy więcej takich podań ogólnie defensywnych, czyli gdzieś tam do boku, do tyłu na naszej połowie, tak, niż takich bardziej ofensywnych podań i to było tam 35 podań właśnie tych defensywnych, 26 ofensywnych, więc to się nam rzadko zdarzy.
w pierwszej połowie, tak? Okej, to ma sens.
My zazwyczaj mało podajemy gdzieś tam do tyłu, do boku.
No tak.
Tutaj to było możliwe, że też dzięki temu, że właśnie było tych trzech z tyłu, może chłopaki się tak wczuli, że kurczę, mamy trzech, to podawajmy do tyłu, po co atakować.
To zazwyczaj cechuje takie...
<laughs> Nie, chociaż dużo piłek przechodziło się przez obronę, ale tam faktycznie były takie...
Czy mogło tak być, jak byliśmy z tyłu, to jak nie było za dużo opcji z przodu, żeby podać wtedy, nie?
Tak, na początku to jeszcze trochę nieśmiało tam obrona wychodziła do przodu, tak, więc to trzeba pograć, ale myślę, że to już był też jakiś respekt do rywala, bo jednak trzecie miejsce zobowiązuje, więc wiedzieliśmy, że tutaj nie można popełnić błędu.
Tak się... Dawno nie graliśmy w tym ustawieniu. To też z tego wynika. No, nie chcieliśmy się tam rozstrzelać od razu.
Dopiero co padał deszcz, było ślisko, więc trzeba było uważać.
Tak, też. To też na...
W drugiej połowie to już się oczywiście to odwróciło, mieliśmy dużo więcej podań ogólnie i
A jeśli chodzi o te przechwyty i straty, lubię tę statystykę.
4-4 w pierwszej połowie.
4 przechwyty i 4 straty.
Tak.
No.
W drugiej jeden odbiór na połowie przeciwnika.
Ja chyba nawet wiem, który, bo to ten pierwszy się co gola strzelił z tego chyba.
Tak.
No.
I 7 strat.
No.
To dziwne, bo
To dziwne. Właśnie to chciałem powiedzieć, że to jest ta jedyna rzecz chyba, jedyna statystyka, do której może się przyczepić w drugiej połowie.
zaskakująca część. Ja mogę coś powiedzieć o...
Zaskakujące, ale to też nie były jakieś groźne straty, bo tam nic, żadnej akcji nie było.
No ja mogę powiedzieć o groźnej stracie w pierwszej połowie, gdzie M09 <laughs> wszedł z ławki, tam odebrał gdzieś piłkę, poszedł do narożnika, podchodził obrońca, nie było to groźne. M09 wiedział, sam mówił wcześniej, że nie ma co podawać się bawić tutaj blisko bramki, podawać na blisko, bo to piłka śliska, ale podał do Andrzeja, piłka nie doszła, przeciwnik przeciął, strzelił gola.
No, tak jak zawsze ten 9 rozczytuje przeciwników, to teraz ten chłopak jego odczytał.
Właśnie tak, było trochę takich odwrotności, na przykład gol pierwszy 13, ten ostatni, to był taki styl M9 właśnie, nie?
Tak.
Taki pressing nagle zaskakujący, doskoczenie do piłki, od razu strzał. A jeszcze do pierwsza bramka Grześka też z pressingu się wzięła, z przechwytu.
Mhm. Tak.
A z kolei M09 strzelił dwa gole, ale oba po podaniach właśnie kolegów wreszcie. <laughs> Bo ktoś mu wreszcie podał.
Ale ładne podanie po akcji Pier 13.
Pierwszy 13 ślicznie poszedł lewym skrzydłem i między dwóch tak zawodników nie było takie łatwe, żeby... To idealna piłka była, to nie dało się lepiej tego zrobić moim zdaniem.
Tak.
Idealną piłeczkę po ziemi, płasko, miałem na 09 strzelił z pierwszej, parę minut później właśnie ten rzut rożny. No i muszę ci powiedzieć, ta bramka numer 4 jeszcze, o której nie mówiliśmy, no to Grzesiek, Kusio, Norbert na pustą bramkę. To się rzadko zdarza, że rozklepujemy kogoś na pustą bramkę.
Tak, no to była piękna akcja, to... <laughs>
Rozklepaliśmy za drużynę z podium tak, że już tylko wystarczyło na pustaka dołożyć nogę.
Nie wiem, czy to Daniel Kowalski do nas nie podszedł.
Oni nawet chyba tak nie zrobili z tych 7 goli.
Tak, nie, no nie mieli kilka pytań, które my im daliśmy.
Nie mieli żadnej na pustą, nie? No.
Gdzieś tam kilka jakichś tam ładnych akcji, coś tam z dystansu, ale oni właśnie nas nie rozklepali ani razu.
Tak. Ale ja powiem kontrowersyjną tezę powiem, tak?
Może raz chyba, raz było, wiesz, to jak graliśmy chyba w osłabieniu.
O, ale to, no dobra, ale to nie było na pustą bramkę, tam był Rafał.
Ale... No nie, tam nie było.
To była ładna klepka, to była ich jedyna ładna bramka, umówmy się.
Tak.
A ja chcę powiedzieć jedną kontrowersyjną też z podręcznika encyklopedii, może gdybologii.
Mhm.
Gdyby Kusia gol był wpadł, no poprzeczki, nie poszła piłka w górę, tylko poszła w dół, odbiło się, byłby gol. Gdyby piękny strzał Grześka też nie poszedł spokojnie, tylko w okienko. I gdyby oni nie mieli jednego samobuja, to już byśmy wtedy w sumie wygrali ten mecz.
Tak. <laughs>
Tak dobrze mówię? 7, 6 by było, tak. A gdyby jeszcze na przykład Rafał bardziej wyczuł, że ta piłka, co leciała w bramkę, leci w bramkę, to bo on taki, tak, bo on nie spodziewał się tego, a nie wiem, czy on był zasłonięty chyba, czy coś, ale to taka bramka, co on normalnie takie wyciąga z zawiązanymi oczami.
Mhm. To trochę się nie spodziewał tego. Mhm.
No ale ciemne było ślisko, zasłonięte pewnie. To byśmy grali 7-5 my, a nie oni, no.
Tak.
Ale by było.
To w ogóle jeszcze tam jedną czy dwie akcje, gdzie mogłyby bramki nie paść. Bo my trochę tam...
Gdyby to i gdyby tamto, nie?
Tak.
To tak dobrze. Ale słuchaj, to nawet, że możemy tak mówić, że mogłoby tak być, to już o czymś świadczy, że to był dobry mecz.
No tak, to nie było 5-17, tylko 5-7, więc myślę, że był taki mecz, gdybyśmy...
No tak, nawet nie 5-12. No my byliśmy zadowoleni na pewno po meczu.
To było wprawdzie w naszym tym tekście ze statystykami napisane, ale że Paradoksalnie w tym meczu prezes nie powiedział po meczu, że na wiosnę są do grania, ale gdyby powiedział, to byłoby jak najbardziej...
To byłoby wreszcie prawdziwe, <laughs> że bo da się, to jest możliwe.
Tak.
Jeszcze jakby Bartek był, nie? A niestety on lubi, jak jest dużo przestrzeni. Jemu się na przykład ciężko grało z Vistulą pewnie, tak chyba z tego, co mu mówi, to tam tak wyglądało, a tutaj odnalazłby się, zwłaszcza w drugiej połowie, nie?
Mhm. Oj, tak.
Oj tak. Dobra, powiedzmy o naszym magiku ze środka obrony, czyli Andrzeju. <laughs> Może zacznijmy od tej fantastycznej interwencji od końca.
A mogę ja zacząć od końca? Czyli od podań Andrzeja?
Dobra.
Tak na szybko.
Zaskoczył cię?
Tak, Andrzej był tym, który, muszę powiedzieć, wtórował Grześkowi.
Piękne słowo.
<laughs> Czyli Grzesiek bardziej z przodu podawał, Andrzej z tyłu. Andrzej miał 27 na 31 celnych podań.
Wow.
Tam dużo akcji przez niego przechodziło. Gdzieś tam Rafał do niego podawał też, Patryk z Andrzejem fajnie ze sobą też tak na spokojnie w pewnym momencie podawali.
Ma on i górą grał też.
Jak nie mieli gdzie podać do przodu, to nie tak do siebie na spokojnie, nie próbowali na siłę do przodu atakować i dzięki temu nie traciliśmy też głupie piłki.
Andrzej wprowadza spokój.
Andrzej też sporo podań do przodu fajnych miał, takich napędzających akcje albo rozpoczynających akcje, więc to trzeba zauważyć. No to znaczy, że ty chciałeś przejść do kwestii...
Tak, <laughs> do kwestii, które przyjął z Andrzeja Andrzeja, <laughs> czyli wspaniałych interwencji, bardzo zdecydowanych. Zacznijmy <laughs> od tej interwencji na środku boiska, która okazała się być faulem na żółtą kartkę.
Pytanie, czy to był faul na żółtą kartkę?
Tak. <laughs> Tak.
Znaczy, z boiska to wyglądało, czy z boku.
Zależy z którego boku, ale jeśli się widziało, to chyba to...
Ogólnie nie, wyglądało to jak czysty faul.
Znaczy czysty, myślę, że żółtą kartkę dostał dlatego, że on był już ostatnim obrońcą i gdyby ten zawodnik go przeszedł, on chyba wygrał piłkę, bo w sumie Andrzej wygrał jego nogę.
Znaczy właśnie, kiedy rozmawiałem z Andrzejem po meczu, on powiedział, że on nie dotknął jego nogi.
O. A to co to był za...
Że Andrzej mówił tak, że on tam wybił piłkę, uderzył w piłkę, ten zawodnik go mijał i uderzył go, jakby zahaczył się jego bark.
Zhaczył się jego bark. Dobrze, zobaczymy to na powtórce w zwolnionym tempie, kto to kogo zhaczył.
Zahaczył się jego bark. Ja widziałem powtórkę tylko na tym transmisji na Facebooku, tam niestety jakość nie pozwoliła mi ocenić, ale ja wierzę Andrzejowi, jeśli nie dotknął piłki, to nie dotknął. Dotknął piłkę przy drugim faulu.
To zawodnik dotknął jego, Andrzej sobie stał, rozglądał się.
A to, że Andrzej...
Co tu się dzieje? Nagle jakiś kość niego wpada z samym impetem.
Pytanie, znaczy, myślę, że w tym meczu było dużo więcej sytuacji, gdzie była jakaś walka o piłkę i dużo mocniejszych uderzeń między zawodnikami, które nie były odgwizdane w ogóle jako faule. Tutaj myślę, że bardziej sędzia się sugerował się tym, że to był ostatni zawodnik, że tam szła kontra, ale zresztą faulował go.
Masz rację, zmieniłem zdanie, chyba nie.
<laughs> Znaczy, no, się zastanawiam, bo to jeśli zawodnik w razie go, no myślę, że mogło być też tak, ja nie wiem, trzeba by spojrzeć, może wyłom, że ten zawodnik go mijał, Andrzeja, No i widział, że do piłki nie da rady dobiec, więc no, to trochę jak ktoś mawia klasyk przyaktorzył.
<laughs> Ale Też tak mogło być. To jest do prześledzenia wszystko.
Tak, na żółtą kartkę myślę, że był drugi faul Andrzeja, bo tam Andrzej szczerze powiedział po meczu, że on, znaczy no też widać, on nie miał szans w ogóle trafić piłkę, bo piłka już dawno była po drugiej stronie boiska, po prostu wjechał w nogi.
Właśnie tak, może też. Ale pierwszym wyglądał chyba bardziej spektakularnie, nawet jeśli można było nie widzieć, kto ma winę, ale bo faktycznie sędzia powiedział, że słyszał aż takie łupnięcie, to może dlatego.
Tak.
Znaczy było słychać łupnięcie, bo to było głośne, ale no okej, do prześledzenia, bo ten drugi faul też był taki zdecydowany.
Możliwe. Tak, ale no ten drugi, jakby w tym drugim Andrzej dostał drugą żółtą, to myślę, żeby nikt nie miał, nikt by nie dyskutował.
Znaczy byłoby trochę przykro, no.
No bo przykro, nikt by nie dyskutował, bo to było po prostu wyraźne wejście w nogi.
Andrzej miał najwięcej odbiorów w naszej drużynie, co może nie dziwi, nie dziwi, bo tak, jak on jest w formie, a ostatnio jest, to
Nie dziwi mnie to. Sam powiedział po meczu, że dobrze się czuł, że czuł, że jest w dobrej formie. Że coraz lepiej. Szkoda, że na koniec sezonu.
no jeszcze on na kometę szykuje formę.
Z Kometą mamy wygrać, więc myślę, że <laughs>
Mamy. Takie ktoś tak opowiada cały czas, więc chyba tak będzie. Jeszcze powiedzmy może o Pier 13. A mówiliśmy o jego asyście pięknej, o jego golu z odbioru. Co jeszcze zrobił? A zdobył dużo podań.
miał dużo podań, szczególnie w pierwszej połowie.
On był aktywny bardzo zawodnikiem.
Był bardzo aktywny. Chyba 79 celnych podań, procent celnych podań. To jest, tak.
To bardzo dużo dla niego. I jego na koniec żółta kartka. Ale bo zobacz, była taka sytuacja, że
Ja myślę, że ta kartka była bardziej za pierwszą połowę.
czy wiesz co, on, było tak, bo on sfaulował zawodnika tam gdzieś i poklepał go po głowie.
Mhm. Poklepał go po plecach.
Bo to, tak, po plecach, potem tak po głowie, tak wiesz, tak lekko, tak wiesz, tak raz.
Najpierw po plecach, później tam po głowie, tak. Tak.
A ten drugi, ten wstał do niego i się zaczął krzyczeć, że on go bije, nie?
Krzyknął, że tak, że go w twarz uderzył, co było w ogóle...
Że go w twarz uderzył. No. I Patryk udzielił mu rady, tylko się nie popłacz, powiedział.
Tak.
<laughs> Więc i sędzia nie spodobała mu się ta rada, ale to takie trochę
Znaczy, sędzia przecież to jest za całokształt.
za całokształt powiedział, tak.
No i myślę, że to bardziej za pierwszą połowę, gdzie Patryk
Patryk miał takiego, tak, wtedy była, co Andrzej dostał żółtą kartkę, to były potem trzy takie decyzje jeszcze sędziego, jakieś z autów i to wtedy Patryk kilka razy, tak.
to później... Tak, aut nie w tą stronę, co trzeba. Były takie sytuacje i Patryk to wszystko...
A ten sędzia jest bardzo pamiętliwy.
Tak, Patryk to wszystko krytykował i dyskutował.
Nawet sędzia powiedział, za całokształt, ta żółta kartka była na końcu i
Tak, ja właśnie myślę, że to jest za całokształt za pierwszą połowę, bo od tej sytuacji, jak Patryk zszedł z boiska, bo no tam trzeba było go trochę uspokajać, ale jak zszedł z boiska, to on później przez cały mecz, właśnie do tego tylko się nie popłacz, siedział cicho.
że cały mecz. No w sumie tak, tak było.
Więc to była bardziej kartka, myślę, za pierwszą połowę niż...
No więc zakończyliśmy z dwoma kartkami, wypisaliśmy się z konkursu o nagrodę Fair Play chyba już. Bo już ja mam 4, tak?
Myślę, że już dawno.
Więc, ale jest dobra, zanim powiesz, to jest, nie?
Nie wiem, czy wiesz. A, nieważne, nie.
Dobra, ale jest jedna dobra rzecz, która się z tym wiąże, że nie będziemy musieli wykosztowywać się, żeby dorabiać kolejną gwiazdkę na koszulkach.
<laughs> Tak, to byłoby na pewno kosztowne.
Bo my mamy gwiazdki za nagrodę Fair Play jako prawdziwa drużyna pogromców poprzeczek. Jeszcze chciałem powiedzieć o jednej rzeczy, bo dawno nie było samobój TM14.
Oj, no bardzo dawno nie było.
No, to już lata? Czy już lata?
Nie, myślę, że w tym sezonie coś tam wpadło od jego nogi.
Tak? A było coś jakiś rykoszet, tak, to masz rację.
Tak, coś, też jakiś rykoszet podobny, tak jak tutaj.
A to w tym sezonie było? Czy tak?
Tak, chyba tak.
No to nie tak dawno w takim razie.
Znaczy, no, ten przy był chyba królem sam był w pierwszym sezonie, tam wpadało wszystko,
Ale wraca do formy, już się nie mogę doczekać, co to się stanie w meczu z Kometą, który...
Zaczynając od tego, niestety nie mamy tego nagrania, ale samobója piętką z rożnego w pierwszym meczu ze Spartą.
To pozostanie tylko tak.
To legendy krążą o tym samobóju, niestety nie mamy nagrania. To było coś.
No niestety. No dobra, to wszystko powiedzieliśmy, co chcieliśmy powiedzieć o tym wspaniałym meczu. Nic nie mam więcej do dodania i za tydzień widzimy się po raz ostatni
Z szampanem, bo wygrywamy z Kometą.
po zwycięskim meczu z Kometą. Także lecimy Kometa. I to był program, który nazywał się oczywiście Dawaj Piłę, to już powiedzieliśmy, spokojnie, nie wyrywaj się. I żegnają Państwa Tomek.
I Mateusz.
Do zobaczenia za tydzień.